Cześć, witajcie, Skipper TV znów nadaje, sobota, 12 sierpnia, pełnia sezonu żeglarskiego w Chorwacji i w Grecji, choć w Grecji tak naprawdę sezon żeglarski to będzie wrzesień i połowa października. W Chorwacji oczywiście mamy włoskie wakacje i z tego co już widać, tłoki, tłoki, jeszcze raz tłoki, Włochów jest pełno. Trudno, musimy jakoś ich przeżyć. Ci, którzy dzisiaj zaczynają swój sezon żeglarski w Chorwacji, swoje rejsy, pamiętajcie, że tak, jest to walka o miejsca <laughs> ze wszystkimi, a z Włochami przede wszystkim. Opowiemy sobie na początku oczywiście o pogodzie, a na koniec jeszcze podam parę informacji, mam nadzieję dla Was interesujących. A więc co? A więc, kochani, zacznijmy już nasze informacje meteorologiczne. Dobrze, jest ok, ok, możemy zaczynać. Jest ostrzeżenie, ale już niewielkie, upozornienie, że pod koniec dnia i w nocy jeszcze blisko Welebitu i częściowo na południowych krańcach Adriatyku miejscami porywiste wiatry na północy north-east 35 do 40 węzłów, a na południu Również mocniej powieje. Natomiast sytuacja jest taka, że nad Adriatykiem zatrzymał się antycyklonowy, tak zwany greben, jak to mówią Chorwaci piszą, czyli układ wyżowy, który mam nadzieję, że w tym tygodniu zapowiada naprawdę ładną, fajną pogodę bez wielkich niespodzianek. Dzisiaj północny Adriatyk, Northwest i na początku troszkę od wybrzeża Northeast wiatr 6 do 16, a na koniec dnia i w nocy Northwest o tendencji do osłabiania się z wybrzeża i okręcający się na Northeast 4 do 14, a przy wielebicie do 20 węzłów, morze 1 do 2 i stan morza mniej więcej na południowej części Adriatyku 3. Widzialność 20 węzłów, a niebo bezchmurne. To piękne. Środkowy Adriatyk, Northwest, Southwest 10 do 20, kręcący. W nocy się osłabia i będzie wiał z wybrzeża Northeast 4 do 14, morze 2 do 3, a na początku, nawet na początku części południowej do 4, widzialność do 20 kilometrów i niebo bezchmurne. Oczywiście, popatrzmy sobie tutaj, pokażę Wam na Meteo, na DHMZ, na Meteo HR, że możecie sobie sprawdzić tygodniową prognozę pogody od niedzieli do soboty, zobaczcie, prognozowana, długoterminowa prognoza, jeżeli chodzi o zachmurzenie, siłę kierunek wiatru, oborina, czyli opady. I popatrzmy sobie, ten tydzień zapowiada się bardzo, bardzo fajny, bardzo piękny, temperatury znośne, ja tu widzę maksymalnie do 28 stopni. Oczywiście ustawiłem na Šibenik, ale uwaga, można to zmienić, proszę bardzo, na split. Mamy split meteogram, i który pokazuje również to samo, co najwyżej troszkę pochmurno będzie tutaj wtorek i środa, i to od godzin takich 14 do 20. Popatrzmy sobie. To jest bardzo fajne. Patrzymy, co pokazuje nam oczywiście nasz Aladdin, model pogodowy Aladdin. Na północy, wiatr północno-zachodni, to jest sobota już, czy dzisiaj o 15 UTC, lokalny time, czyli gdzieś około godziny 17. Ci, co chcą wypłynąć dzisiaj sobie jeszcze, bo patrzcie na tą prognozę pogody, wiatr północno-zachodni w porywach do 13 metrów na sekundę, czyli nie mało. I co się dzieje dalej? Dalej północno-zachodni, czyli taki Mistral. I im późniejsza godzina, tym wiatr się osłabia. 21 UTC na noc. Popatrzmy, mamy tutaj wiatry do porywach do 10 metrów na sekundę Mały Losinj, Rab. Tu przy samym wybrzeżu, gdzieś tam widać elementy tej bory, ale to naprawdę przy samym wybrzeżu. Senj, jeżeli ktoś zaczyna to z północy, z Krku, to generalnie wydaje mi się, że dzisiejszej nocy będzie można spokojnie stawać na kotwicy, na boi, ale raczej niech to będzie zatoka osłonięta od wiatrów północno-wschodnich i północnych. Popatrzmy sobie, co się dzieje dalej nad ranem. Cały czas, jak widać, wiatr północno-północno-wschodni, jeżeli już występuje, bo pamiętajmy, mamy tu ustawione porywy wiatru. I myślę, że możemy się dzisiaj bawić w kotwicę i czy ewentualnie boje również z soboty na niedzielę. Patrzymy niedziela. Niedziela, popatrzmy, jak śmiesznie to wygląda. Tu północno-zachodni, tu wschodni, tu kręcący, tu północny, tu zachodni. Bardzo mocno kręcące wiatry, ale niezbyt mocne, takie do 8 metrów na sekundę. Dopiero po południu zaczyna się rozwiewać taki typowy Mistral i znowu bije północno-zachodni wiatr. I co się dzieje z niedzieli na poniedziałek? Praktycznie to samo, wiatr północno-wschodni, delikatny. Tutaj przy Krku wyraźnie widzimy Senj i Pag wyraźny wpływ bory, właściwie małego burina. I tutaj w nocy ta sama historia, wiatr północno-zachodni, przed tym się trzeba chronić land, jeżeli chcemy stawać na kotwicach, na bojach. I co się dzieje w poniedziałek? Poniedziałek to samo, wiatry zachodnie, północno-zachodnie, kręcące bardzo mocno, bardzo mocno. Ktoś, kto będzie pływał w tym rejonie, będzie miał dość ciekawie. Dopiero potem popołudniami ten wiatr się bardziej stabilizuje, tu przechodzi na zachodni, południowo-zachodni i północno-zachodni. Bardzo mocno kręcące wiatry. Poniedziałek 21, z poniedziałku na wtorek. Popatrzmy, też praktycznie widać, że taka sama sytuacja, jeżeli chodzi o wiatry, czyli znowu generalnie szansa na stawanie na bojach i na kotwicach dość fajna. Teraz popatrzmy sobie, co się dzieje tutaj na środkowym Adriatyku, tu już troszkę inaczej. Dzisiaj popatrzmy, wiatry północno-zachodnie, a w okolicach od Biogradu do Šibenika nawet do 17 metrów na sekundę, tak w porywach. Natomiast Zadar, tu wyraźny Mistral północno-zachodni, od Zadaru poprzez Šibenik, Solte. Oczywiście tutaj te wiatry zmieniają się przy Braciach, przy wyspach Brać, Hvar, Korčula na wiatry zachodnie, zapadniaki, ale nie więcej niż do 10 metrów na sekundę. No i teoretycznie można powiedzieć, że ktoś, kto startuje z Split Trogir i za cel obrał sobie południe Chorwacji, czyli najczęściej Korczulę albo nawet Dubrownik, no to wiatr będzie miał korzystny bardzo, co zresztą widać przez całą część soboty. Oczywiście Mistral o zachodzie słońca powinien zdychać, między wyspami szybciej, na pełnym morzu wolniej. I popatrzmy sobie, wiatry spokojne, bez większych sytuacji w nocy wietrznych. Jedynie tu przy Biogradzie trzeba zwrócić uwagę, że schodzi mała bora.
I jeżeli chodzi o stawanie na kotwicy na boi, to tutaj o Długi Otok, Zadar, Biograd, myślę, że można stawać w prawie każdej zatoce, natomiast im bliżej Biogradu trzeba znaleźć zatoki osłonięte od wiatru północno-wschodniego. Trogir, Solta, Brać. Tu widzimy, popatrzcie, na zewnątrz przy Wisie wiatr mamy północny czy północno-zachodni, natomiast pomiędzy Bracią, Hvarem mamy wschodni, ale to jest te 5 metrów na sekundę w porywach. Nie sądzę, żeby to było mocniej, choć się zdarza ostatnio, że nawet w stosunku do Aladyna wiatr wieje mocniejszy niż ten przewidywany. Jeżeli już mówimy o stawaniu tu w tych miejscach na bojach, kotwicach, na pewno starajmy się, żeby kotwice zatoki były osłonięte od wiatru wschodniego, południowego, południowo-wschodniego. I popatrzmy, co się dzieje z soboty na niedzielę. Niedziela już rano, 9 UTC. Wiatry z samego rana spokojne, dopiero o 12 rozwiewa się znowu Mistral, północno-zachodni wiatr, no oczywiście przy wyspach Hvar bardziej widoczny jako zachodni, natomiast tu już przy Plesiaciu, popatrzcie, ma tendencję do wiatru południowo-zachodniego. I dalej, niedziela, już uwaga, dziś, w niedzielę jutro o 17 lokalnego czasu, a 15 UTC, uwaga, bo wiatry od Biogradu do Trogiru właściwie nawet do 17 metrów na sekundę w porywach, a na pewno 13, a na pewno powyżej 10 metrów na sekundę, to już całkiem nieźle wieje, ale dalej wiatry północno-zachodnie i zachodnie. I dalej popatrzmy sobie, niedziela, co dalej o 18, wiatr ścicha, Mistral powinien ścichać, w nocy dalej troszkę wieje północno-zachodni, jeżeli chodzi o tą część północno-środkowego Adriatyku, Biograd, ale generalnie jeżeli stajemy na bojach, na kotwicach, to na pewno zatoki osłonięte od wiatru północno-zachodniego, północnego, czy ewentualnie bliżej Szybenika od północno-wschodniego, a od Trogiru na południu, zobaczcie, praktycznie bezwietrznie przez całą noc, też dobre warunki do stawania na kotwicach i bojach. Poniedziałek rano, popatrzcie, dalej bezwietrznie i lecimy sobie, co nam pokazuje dalej Aladdin, 9 UTC, ciekawostka, z samego rana tutaj na północy będzie wiatr wiał południowy i tu jest wyraźnie centrum takiego cykloniku, gdzie o, tu wyraźnie jest wiatr południowy, z kolei na Braciu, poniżej Bracia na południe raczej spokojnie i dopiero, uwaga, potem zaczyna się według, powtarzam, według Aladyna, zwróćcie uwagę, poniedziałek, wiatry w tym momencie południowe, południowo-zachodnie, troszkę się tu zmienia, Ale już pod koniec dnia bardziej zachodnie i północno-zachodnie. I co dalej? Poniedziałek i w poniedziałek po 18 północno-zachodni typowy Mistral i również z poniedziałku na wtorek wyraźnie wiatr zanika, stawanie na bojach i na kotwicach z poniedziałku na wtorek bez przeszkód, wydaje mi się, bez żadnych problemów, przynajmniej w tej prognozie. Popatrzcie, do wtorku, do 6 UTC, dopiero popatrzmy sobie, co pokazuje nam teraz Windy. I co pokazuje Windy? Windy generalnie, puśćmy sobie symulację. Tak, Windy pokazuje cały czas, przez cały tydzień tendencję wiatrów północno-zachodnich, takich mistrali. Tutaj z niedzieli na poniedziałek, popatrzmy sobie poniedziałek, tu dalej pokazuje poniedziałek, ta lekka bora schodząca od strony wybrzeża, północno-wschodni wiatr. Ale gdybym się miał ja kierować, kochani, planowaniem swojego rejsu w tej chwili w Chorwacji, to bardziej bym tutaj wierzył Aladynowi i jeżeli chodzi o te wiatry kręcące, zawirowania, przepraszam, to jest poniedziałek, popatrzcie, poniedziałek tak pokazywał Aladyn, a popatrzmy, co pokazuje w poniedziałek Windy. Troszeczkę pokazuje tutaj wiatrów północno-zachodnich i tutaj południowo-zachodnich, ale bardziej szczegółowo, ale dalej w poniedziałek pokazuje wiatry północno-zachodnie, północno i bardziej na północno-zachodnie niż jakieś takie kręcące jak Aladyn. Myślę, że Aladyn się bardziej tutaj sprawdzi. I zobaczymy, co się dzieje dalej. Bezwietrze, wtorek, północno-zachodnie wiatry, nic ciekawego się nie dzieje. Oczywiście rosnący w ciągu dnia północno-zachodni Mistral, potem w nocy opadający środa, praktycznie to samo. Tutaj nawet w środę, popatrzcie, po południu, przed południem wiatry kręcące. Tutaj dopiero pokazywane są jakieś wiatry południowo-zachodnie w środę, ale bardzo słabe. Popatrzmy, co dalej. Dalej tendencja z północno-zachodnich wiatrów. I teraz planowanie takich tras tygodniowych, no musicie brać pod uwagę ten wiatr, jaki on jest przez cały tydzień i jego tendencję. W czwartek, zobaczcie, dalej północno-zachodni wiatr, a w czwartku na piątek już powinniśmy być blisko portu docelowego, więc planowanie trasy według mnie, czy ruszamy od Šibenika w górę, czy od Trogiru, Splitu na południe, no to pamiętajmy, że fajnie byłoby nie pływać pod wiatr. Jeżeli chodzi o startowanie Šibenik, tu Zadar, to myślę, że można wykorzystać czasami ten moment bezwietrza i próbować uciekać do góry, a potem sobie spływać na dół. Jeżeli chodzi o Trogir, Split, Zadar, można uciekać w południe. I jeszcze powiem Wam taką ciekawostkę, jako że ci, którzy startują ze Splitu, z Trogiru, i z Kaszteli. Tam są te cholerne flotyle i może mi się uda jutro Wam pokazać, bo mam już rozpisane, znalazłem trasy tych flotylli, jakich dni i jakich miejsc należy unikać, bo to jest w granicach 180 jachtów, gdzie zajmują miejsca w portach. Najczęstszymi takimi portami, które Wy też chcecie zobaczyć, to jest Vis, to jest Hvar i jutro postaram się, jak mi się uda, zamieścić może na kanale YouTube'owym taką rozpiskę, w które dni należy omijać dane porty, bo tam są te właśnie flotylle. Ale wracając do planowania trasy, myślę, że nie jest to złe popłynąć sobie bardziej z wiatrem w kierunku na przykład Korczuli, omijając te główne miejsca, czyli Hvar i często Vis, wracać sobie potem na dół. Z tym, że żeby pamiętać o tym, że wiatr będzie tendencja północno-zachodnia i nie lecieć bardzo daleko na Dubrownik, bo zwłaszcza jeżeli chcecie wracać na żaglach, no to tutaj musicie mieć czas na to, żeby się podhalsować, bo ten wiatr będzie przez cały tydzień, przynajmniej do czwartku północno-zachodni. Bierzcie to pod uwagę, jeżeli chodzi o planowanie tras. Radary, na radary trzeba zwracać uwagę cały czas. Na razie jest czysto, żadnych burz nie jest przewidziane. Temperatury spadły i kochani, zobaczcie, popatrzmy sobie na ten meteogram, który jest dla Szybenika. Temperatury tu widać maksymalnie 30-29 stopni. To już nie są te upały, które były, które generowały mocne parowanie wody i tworzyły się duże komórki burzowe. Popatrzmy sobie, jak to wygląda teraz na Europa cała, jeżeli chodzi o burze. One idą gdzieś tam na północy. Zobaczcie, na razie ta część no oczywiście jest czysta od burz, ale codziennie zwracajcie uwagę, najwięcej wypadków w tym sezonie w Chorwacji było podczas burz i niestety te jachty często podczas burzy lądowały na skałach. Tak się zdarzyło ekipie Amerykanów, którzy wynajęli katamaran i chorwackiego skipera i niestety chorwacki skipper nie dał rady, ale na szczęście wszyscy wyszli z tego cało. Idziemy do Grecji. W Grecji jest dużo czarterów, sezon grecki się bardzo mocno skręca. Popatrzmy sobie, niestety dzisiaj, sobota, wieje i to wieje, popatrzcie, meltemi, które północny wiatr, północno-wschodni i tu niestety też zawija trochę na Sarońską, aż do Eginy. I ten dzisiejszy dzień i jutrzejsza niedziela, popatrzcie, dalej będzie mocno wietrzna. Mocno wietrzna również na Peloponezie. Tutaj wiatr do węzłach, to jest czas lokalny, nawet do 400 węzłów. Jeżeli ktoś chce popłynąć na tydzień czasu z Aten czy z Lavrio na Cyklady, ja bym raczej odradzał, Albo no, jeżeli macie bardzo mocną, dobrą, mocną załogę, bo najpóźniej musicie wystartować jutro, a niedziela, jak widzicie, jeszcze mocno, jeszcze mocno wieje, przynajmniej według prognozy. I popatrzmy, co się dzieje dalej. I już w poniedziałek wyraźnie Meltemi się osłabia. Meltemi się osłabia. Już Sarońska i Argolicka jest spokojniejszy wiatr. Natomiast tu jeszcze Meltemi trzyma na części przynajmniej wysp cykladowych, ale już potem od poniedziałku po południu zaczyna się to osłabiać. Zdecydowanie pogoda się poprawia na Cykladach. Dalej jeszcze oczywiście wieje tym korytarzem między Cykladami a Dodekanezem. Zahacza oczywiście tutaj o północne, o wschodnie Sporady i część Dodekanezu. Wtorek. I uwaga, od wtorek jeszcze bardzo fajnie, nawet bardzo ładnie. Środa. Środa dalej wieje i już od środy Meltemi znowu wraca zarówno na Cykladach, jak i na Dodekanezie. Sarońska jest wolna, Jońskie prawie, teraz wrócimy jeszcze do Morza Jońskiego, skończę pierw tutaj tą część. Popatrzcie, w środę jeszcze wieje, ale przede wszystkim wieje właśnie na skraju Cyklad i Dodekanez, a czwartek o, zaczyna się już znowu Meltemi przesuwać w kierunku całości Cyklad, no ale tu już, jeżeli w piątek macie być w marinie, to myślę, że już tam nikogo nie będzie, chyba że ci, którzy płyną na 2 tygodnie. Popatrzmy sobie w ten sposób na to. I teraz popatrzmy sobie Morze Jońskie. Przybliżę Morze Jońskie przez cały tydzień. Mamy też czartery na Morzu Jońskim. Wiatr północny, północno-zachodni, niedziela, słabe wiatry, północno-wschodnie, troszeczkę tutaj, ale dalej północno-zachodni wiatr. W niedzielę, jutro troszeczkę mocniej powieje, do 30 węzłów, ale to przez chwilę. I poniedziałek spokojnie, czyściutko, bez większych zadym. I tak myślę będzie do końca tygodnia. Proszę bardzo, wtorek. Morze Jońskie jest określane jako jeden z bardziej spokojnych akwenów, jeżeli chodzi o żeglowanie. Bardzo przyjazne żeglarzom, krótkie przeloty, morze spokojniejsze. Proszę bardzo, widzicie cały tydzień spokojny, fajny wiatr północno-zachodni. Czasami gdzieś tutaj powieje mocniej do 30 węzłów, ale do czwartku przynajmniej mamy taki spokój. O, proszę bardzo, tak.
I to byłoby tyle, jeżeli chodzi o prognozę pogody. Natomiast teraz przejdziemy sobie do krótkich, małych dwóch informacji na temat ryb. Tuna, festiwal tuńczyka tradycyjny w Primoštenie, który się odbywa w sierpniu i właśnie w tym tygodniu się powinien odbywać między 16 a 19 sierpnia. Fantastyczna impreza. No to muszę was zmartwić, ci, którzy sobie już tam porezerwowali wszystko, nastawili się na ten festiwal tuńczyka. Tu proszę bardzo, przeczytali reklamy, plakaty. No niestety na stronie, dobrze, to Michałek Bomba mi dzwoni, ale muszę do niego dzwonić później. Na stronie festiwalu okazuje się, że niestety gmina Primošten się nie dogadała z organizatorami i festiwalu nie będzie. No przykro, przykro mi bardzo. No ale cóż, no tak bywa w Chorwacji, choć tych imprez towarzyszących w tej chwili w sezonie jest dość sporo, to jednak no, czasami coś im też nie zafunguje, jak mówią to Czesi. Przypominam znowu dla tych, którzy łowią ryby, o pałuku, o rybie, o ostroszu, który niestety ma kolce jadowe i bardzo dużo pytań jest w tym roku o wędkowanie, może wędkowania. Już pomijam zezwolenie, które powinno się mieć na jachcie, żeby wędkować z jachtu, żeby moczyć kije, to pamiętajmy, że niestety bardzo często nasi dzielni wędkarze łowią właśnie pałuka, który wbija się swoimi kolcami, jak go chcą złapać, odciąć od żyłki kolcami w dłoń i to jest bardzo niebezpieczne. Najczęściej powinniśmy się z tym udać do szpitala, choć taka szybka jakby reakcja z naszej strony to po pierwsze jest i sposób jakby na pomoc ofierze, to jest zanurzenie dłoni do wody o temperaturze, uwaga, o temperaturze nie mniejszej niż 40 stopni. To dla człowieka praktycznie można odczuwalny jest prawie wrzątek, ale tak powinno się tą dłoń, bo najczęściej są to dłonie, moczyć. Jeżeli była to duża ryba, głębokie zakłucie wieloma kolcami, to mimo wszystko zalecam udanie się do lekarza. I to byłoby, kochani, na dzisiaj tyle, jeżeli chodzi o prognozę pogody. Myślę, że spotkamy się, jeżeli chodzi o prognozę pogody, we wtorek, tak żeby skończyć tydzień, powiedzieć, co będzie od wtorku do końca tygodnia. A teraz wszystkim życzę bardzo miłych rejsów, udanych wakacji. Zapraszam jeszcze raz, wysyłajcie mi zdjęcia, filmy. Będę zamieszczał na kanale, na Skipper TV z waszych przygód, fajnych rzeczy, niefajnych rzeczy. Zapraszam wszystkich do współredagowania Skipper TV. A teraz żegnam wszystkich. Do usłyszenia, do zobaczenia. Żeglujcie bezpiecznie. Trzymajcie się. Cześć.